Dzień dobry, nazywam się Justyna Leśniak i jestem logopedą. W dzisiejszym odcinku kilka słów na temat często używanego przez ortodontów zwrotu zwanego tłoczeniem języka. Warto obejrzeć film do końca, jeśli temat ortodoncji jest Wam bliski, nosicie aparat bądź dopiero przymierzacie się do jego założenia. Co właściwie oznacza tłoczenie języka na zęby? Już tłumaczę. W trakcie połykania bądź ułożenia języka w tak zwanej pozycji spoczynkowej, w tym wypadku nieprawidłowej, język napiera na zęby. Mogą to być zarówno dolne, jak i górne siekacze. Czemu z punktu widzenia ortodonty jest to nieprawidłowe? Wyobraźmy sobie, że nosimy aparat, przypuśćmy, dwa lata. Po zakończeniu leczenia z momentem ściągnięcia drutów ząb w kości jest jakby rozchwiany. Jest to normalne zjawisko, ponieważ gdyby się nie poluzował, no to by się nie przestawił. I teraz mamy pacjenta, który pozbył się aparatu, połyka ślinę, pokarm, napoje, czyli jakieś tysiąc razy na dobę, yy, napierając językiem właśnie na siekacze, bądź delikatnie wsuwając język między zęby. W efekcie siekacze, które w wyniku leczenia ortodontycznego są prawidłowo ustawione, zaczynają nam się wychylać. Zaczyna się więc zaburzać efekt długoletniego leczenia. Zjawisko tłoczenia języka można zaobserwować już na pierwszej wizycie u ortodonty. Wystarczy, że lekarz zaleci połknięcie śliny bądź wody z jednoczesnym szczerzeniem zębów. Poza tym w przypadku tłoczenia języka w trakcie spoczynku zaobserwować można zęby odciśnięte na powierzchni języka. Ważne, aby zareagować w porę i po leczeniu ortodontycznym cieszyć się efektami przez długie lata. W wielu przypadkach ortodonta odsyła do logopedy i słusznie, bo często wystarczy od trzech do pięciu spotkań, aby skorygować nieprawidłowe wzorce. Dziękuję za dziś, zachęcam do subskrybowania kanału, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!